Tutaj jakichkolwiek danych.
Nie dojdziemy do ładu ani z tobą, ani z panem.
Także będziemy musieli pana pewnie zwieźć do komendy ustalenia miejsc, danych personalnych jakichś.
Działasz tu bezprawnie.
Wiesz co, sąsiedzi mówią, że ci ludzie z nikim nie rozmawiają, wiesz? Dobra, dobra, dobra.
Człowieku, działasz tu bezprawnie.
Na razie, hej.
Nie przeszliście na ty.
Proszę pana, nie jesteśmy na ty.
To po pierwsze.
Tak?
Nie naruszaj mojego miru domowego.
Niech pan nie używa słów, których pan nie rozumie.
Działasz bezpodstawnie, nadużywasz swojego prawa, rozumiesz? Nie znasz ustawy o policji. Nadużywasz swojego prawa. Wszedłeś tutaj naciskając klamkę, nikt ci drzwi nie otworzył.
Proszę pana, nie używać słów, których się nie rozumie. Wejść znaczy przekroczyć próg, tak?
Nie, wejść to znaczy otworzyć drzwi, naruszyć domostwo, nękać.
Nie, proszę pana, tak?
Rozumie pan? Bezpodstawnie wzywa pan jakichś praw tutaj, których nie ma.
Tak?
Proszę pana o dokument tożsamości.
Który nie ma pan uprawnień.
Na podstawie artykułu 65 kodeksu wykroczeń ma pan obowiązek dokonywać otworzyć drzwiami.
Nie ma pan uprawnień do otwarcia drzwi mojego domu, naciskania na klamkę i wchodzenia. Jestem aresztowany? Nie jestem aresztowany. Proszę opuścić to miejsce.
Proszę podejść do nas. Proszę do nas podejść.
Proszę opuścić to miejsce.
Proszę dokument tożsamości.
Proszę opuścić to miejsce. Jeszcze raz apeluję pokojowo, żebyście opuścili moje miejsce.
Pokojowo? A jeżeli nie pokojowo, to co?
To będę używał wszystkich możliwych środków, żeby się bronić przed wami.
To proszę używać wszystkich możliwych środków.
Właśnie będę to robił.
To proszę działać.
Ja działam. Teraz proszę, żebyście wy działali i opuścili moje miejsce zamieszkania.
Proszę dokument tożsamości.
Nie będzie żadnych dokumentów.
Super.
Nie wiem, czy to jest super, ale zachowujecie się całkowicie ludzie jak wyjęci spod prawa.
Proszę pana, na tą chwilę to chyba pan się zachowuje, jakby był pan wyjęty z prawa.
To nie ja wszedłem do twojego mieszkania
Nie jesteśmy na ty.
Nie jesteśmy na ty.
bezpodstawnie. Bezpodstawnie nie wchodzi się do cudzego mieszkania.
Nie jesteśmy na ty.
Należy mieć nakaz, żeby nacisnąć
Proszę pana.
Za dużo filmów się pan naoglądał, jeśli chodzi o nakaz.
klamkę i wejść do mieszkania. Należy wejść do mieszkania tylko z nakazem.
Tak?
Tak.
To jest źle pan poinformowany.
A co to znaczy wejść?
I nie niszczyć cudzych drzwi. Drzwi są uszkodzone, za które zapłacicie.
Akurat
Akurat pan mnie przepchnął na te drzwi.
drzwi
<laughs> Ja przepchnąłem te drzwi.
No na pewno zrobiło, no to <laughs> pierdzielę.
Ja niepełnosprawny ze spuchniętymi kolanami.
I naruszył w tym momencie pan moją nietykalność.
Tak, oczywiście.
Funkcjonariusza na służbie.
Tak, tak,
Dokładnie.
Straszne.
tak.
Pan jest niepełnosprawny.
Tak.
Widać.
Mam nadzieję. Ale chyba nie widać to w pańskim zachowaniu, że pan miał do czynienia z osobą niepełnosprawną. Widać, że jest pan pierwszy raz na takiej interwencji.
Widać.
Wysłali jakiegoś mukosa i tyle.
Mało powiedziane. Człowiek bez kultury, obycia i wiedzy.
Sam praktykowałem w policji w Bolesławcu i takie zachowania są niedopuszczalne.
No wiem. Spokojnie, nic nie mów.
Pierdzielę.
Bo za dużo powiesz.
Poda pan dane osobowe, czy też nie?
Ja przechodzę nagle, a on mi otwiera drzwi.
Powiedziałem, że nie.
Dlaczego?
Proszę pana,
Bo ja nie jestem tą osobą, za którą mnie bierzesz.
Przyjechaliśmy tutaj
Nie jesteśmy na ty. Niech pan posłucha.
nie tak sobie, tylko zostaliśmy tutaj wysłani ze względu na to, że popełnił pan wykroczenie. Skoro jest pan właścicielem Nissana, to pan popełnił wykroczenie. Pan sam powiedział, że zaparkował na chodniku.
Nie przewiduje prawo w przypadku przekroczenia prawo nie przewiduje wejścia do mieszkania
A jak mamy ustalić tożsamość
Dobrze.
bez nakazu.
właściciela pojazdu?
Proszę pana.
Macie do tego odpowiednie środki, czyli proszę wysłać pismo.
Mhm.
Oczywiście, taka jest procedura.
No. Tak.
I proszę się do tego zastosować. Nie naruszać miru domowego, stojąc tutaj godzinę.
Dobrze. Proszę pana, niech pan poczyta, co to jest naruszenie miru domowego. Dobrze.
Wiem, co to jest.
Co to jest?
Wejście, otwarcie drzwi do mieszkania.
Mhm.
Samodzielne.
Wejście. Wejście.
Tak.
Dobrze. Proszę pana, że pan tu podszedł. Niech się pan nie obawia.
Ja się nie obawiam. Ja cię nagrywam, człowieku.
To proszę. Nie jesteśmy na ty.
Nie jesteśmy na...
Wyjdź z mojego domu!
Mam nadzieję, że ten materiał pan do prokuratury doniesie.
Oczywiście, że tak.
Bardzo mnie to cieszy.
To bardzo się cieszymy.
Oczywiście. Moje żądania, aby stąd wyjść i proszę wykorzystać wszelkie możliwe sposoby w związku z tym, co macie robić. Czyli proszę iść, wysłać mi pismo.
Tak?
Tak, proszę iść i wysłać mi pismo.
A ja proszę pana o dokument tożsamości.
A ja nie mam takiego obowiązku.
Ma pan taki obowiązek.
Nie mam takiego... Kobieto, za mało znasz prawo.
Ma pan prawo je wysłać.
Za mało znasz prawo, żebyś tutaj...
I nie mów do mnie na ty, bo nie przeszliśmy na ty, człowieku.
Nie. Mam nie mówić do ciebie na ty? <laughs> To się zachowuj, żebym... Na panią to trzeba się zachowywać i mieć wiedzę.
Proszę pana, a czy koleżanka pana obraziła, czy coś jak?
Tak, obraziła mnie.
W jaki sposób?
Jak złapałem za klamkę, pchnęła drzwi, aż wyłamała zawias.
Nie, proszę pana. Tu się pan myli. Nagrywał pan to, więc to doskonale było widać, tak?
Oczywiście.
Więc super. To na pewno potwierdzi pan tą pana wersję. Mam nadzieję, że to do prokuratury nagranie całe trafi.
Dojdzie.
Oczywiście do wewnętrznej też.
Niech pan...
Do
Choćby
Doszli do tego, gdyby tych drzwi nie otworzyli, kurczę.
wewnętrznej czego?
dzisiaj niech pan tu składa.
Proszę pana, nie pierwszy raz jestem <laughs> nękany przez policję. Mam ogromne doświadczenie.
Proszę pana, nękany.
Wie pan, co to jest nękanie? Niech pan sobie przeczyta, co to jest nękanie i dopiero wypowiada się takimi słowami.
Wiem, co to jest nękanie.
No właśnie chyba pan nie wie, bo skoro pan takich słów używa, to znaczy, że pan nie wie i nie rozumie tego pojęcia.
Ja panią w ogóle nie słucham, bo pani nie ma pojęcia, pani jest w ogóle nie na miejscu, nie w tym miejscu, co pani powinna być. Minęła się pani z powołaniem, naprawdę. Jest pani niekompetentna, bezprawnie pani łapie za klamkę, wchodzi do cudzego mieszkania, narusza mir domowy, nie posługuje się prawami. Proszę wysłać mi pismo. Proszę postępować zgodnie z procedurą.
Pana, my wiemy, co mamy robić.
Proszę wysłać mi pismo.
Pan nie musi nam mówić, co my mamy robić, bo my doskonale to wiemy.
Muszę mówić, bo w tej chwili stoicie w moich drzwiach.
Dobra.
Proszę wysłać mi pismo.
Pan tu zamieszkuje?
Proszę wysłać mi pismo. Nie będę odpowiadał na żadne pytania. Jasne to jest?
Nie, nie.
Na żadne pytania. Czy przyjęliście do wiadomości, że nie będzie żadnych odpowiedzi?
Nie, nie przyjęliśmy do wiadomości.
I nie jesteśmy na ty.
Przykro mi. Zatem przykro mi, pozostaje wam wysłać mi pismo.
Super.
Żadne inne środki nie będą tutaj adekwatne i prawne.
Dobrze, to będą w stosunku nas prawne. Idziemy, porobimy dokumentację w takim razie. Do zobaczenia.
Oczywiście, że tak. Proszę
Mam nadzieję, że dzisiaj pan złoży zawiadomienie już w tak?
czynić swoje czynności, nie zawracać mi głowy.
Dobrze. Niech pan składa dzisiaj zawiadomienie, a my czekamy.
Ja wiem, co mam robić, spokojnie.
Dobrze, czekamy. Oczekujemy. Niech ten materiał cały pana trafi.
Trafi gdzie trzeba.
Czekamy.
Będziecie sławni.
Niech mi pan wierzy, że będziemy.
Za udostępnienie wizerunku też musi mieć pan na to zgodę.
O, pani nie zna prawa. Może pan wyjaśni koleżance.
Na to też jest paragraf. Nie musi. Ja jestem doskonale poinformowana.
Nie musi, proszę pana.
Już jedna toczy się sprawa w sądzie.
To niech pan poczyta.
Osoby publiczne, wiadomo, ustawa.
No masz prawo zrobić im zdjęcie
Nie, proszę
Znaczy,
wszystkim.
pana, nie osoby
Nie, to jest udostępnianie
wszystko, oczywiście.
publiczne, a funkcjonariusz publiczny.
wizerunku, a musi mieć pan na to zgodę. A nie ma pan.
Pani na to wyraża zgodę, pracując już tam.
Nie, proszę pana, mylicie się.
Oczywiście, tylko że pani nie zna prawa.
No nie zna, no głupia jest, no.
Proszę państwa, mylicie się oboje. Udostępnijcie wizerunek. To się zobaczymy. W sądzie na pewno, z naszej strony.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Dobrze, udostępnijcie proszę, żebyśmy to mogli zobaczyć. Dobrze, porobimy dokumentację. Pojazd do pana należy tylko. Jedno pytanko.
Nie udzielam żadnych odpowiedzi.
Dobrze. Chodź, zrobimy to.